Dzień dobry Państwu. Chciałem przedstawić nowość w ofercie. Seat Tarraco 1.5 TSI 150 koni, przebieg 95 tysięcy km. Salon Polska, lakier oryginał, serwis ASO. Szary metalik. Samochód bezwypadkowy, bezkolizyjny. Oryginał lakier na całym nadwoziu. Czujniki lakieru udostępniam. Możliwość sprawdzenia sobie również we wszystkich bazach, carverticalach i tym podobnych rzeczach. Samochód praktycznie jak nowy w środku, używany na trasach. <clears throat> Virtual Cockpit, Apple CarPlay, Android Auto, tempomat aktywny. System wykrywania zmęczenia kierowcy, pomoc w razie kolizji, wypadku, <clears throat> asystent pasa ruchu. Gabarytowo samochód podobny do też większej wersji Tiguana Allspace'a, Isofixy. Z tyłu miejsca tyle co w Superbie, jeżeli ktoś wie, o czym mówię. Nie obijamy nogami o fotel. Gwarancja fabryczna 5-letnia jeszcze. Jest i tutaj koło dojazdowe. Tutaj podłoga może być regulowana w zależności od potrzeb. Klimatyzacja z przodu oraz dla pasażerów z tyłu. Również fajna podsufitka ciemna. Oczywiście skórzana. Możliwość dowolnej konfiguracji ekranu. Światła do jazdy dziennej oczywiście LEDowe, kierunkowskazy pływające, lusterka składane elektrycznie. Tutaj praktycznie żadnego zużycia. Oczywiście keyless. Kluczy w kieszeni, odpalamy. Wszyściuteńko sprawne. Tutaj również nawigacja w standardzie, Android Auto. Polecenia głosowe również. Tutaj możemy możliwość dowolnej konfiguracji środka ekranu, nawigacji, czy też tutaj zmieniać sobie widoki głównego. Kierownica skórzana.
Bardzo przyjemne autko. Tutaj nawigacja tutaj jest albo z telefonu, albo z Android Auto, albo również w standardzie schowek jest chłodzony. Skrzynia szósteczka. Co tutaj jeszcze? Asystenci. Tempomat oczywiście aktywny, możliwość dowolnej tutaj konfiguracji. No tutaj możemy sobie ustawiać. Bardzo przyjemne. Ogranicznik prędkości, lane assist. To tutaj mamy side asystent wyjazdu. Tutaj mamy informacje w lusterkach. Tak więc bezpieczeństwo, jeszcze raz bezpieczeństwo. <clears throat> Otworzymy silniczek, światło automatyczne. Tutaj wszyściuteńko też sprawne. Otworzymy. Oponki 215, 65, 17. Tutaj lakier. Światła jak prawie w Cuprze tutaj. LEDy otworzone, maska. Samochód cały obmierzony. Praktycznie jak nowy. Tutaj nic nie ma prawa tutaj się zdarzyć. Tutaj wszystko w oryginale, również odmierzone. Z samochodem osobiście wracałem. Jeżeli kogoś interesuje takie autko bezwypadkowe, bezkolizyjne, to zapraszam. Bardzo fajny suwik na miasto i na trasę. Bardzo wygodnie, wysoko się siedzi. Więcej aut na stronie firmowej autokrajowe.zoomzoom.pl. W razie pytań proszę dzwonić. Telefon 502 171 200. SUV dostępny jeszcze Volkswagen Tiguan Allspace, również taka powiększona wersja, oraz Nissan Qashqai, a te dwa diesle. Tutaj benzynka, jeżeli kogoś interesuje, to zapraszam. Możliwość przyjazdu również w sobotę, niedzielę po wcześniejszym umówieniu. <clears throat> Tutaj klimatyzacja również dla pasażerów z tyłu, tak jak mówiłem. Izofiksy, bardzo fajnie się wsiada, wysiada. Tutaj nikt nie obija fotela, jest bardzo dużo miejsca dla wysokich ludzi, jakby ktoś wiedział, o czym mówię tutaj, bo w Tiguanie w tym krótszym nie ma, ale w tym Allspace również jest bardzo dużo miejsca, jak w tym Tarraco. Jak mówiłem, w razie pytań proszę dzwonić. Telefon 502 171 200. Samochód bezwypadkowy, bezkolizyjny. Cena podana w ogłoszeniu. Zapraszam.